Najpierw przeliczmy do układu S I prędkość wyrażoną w kilometrach na godzinę. Zwróć uwagę, zamieniam kilometr na tysiąc metrów, godzinę na trzy tysiące sześćset sekund, upraszczam, mnożę, znajduję cztery metry na sekundę. Rzeka z zadania. Brzegi jej oddalone są od siebie o H. Rzeka płynie w prawą stronę. Z przystani P rusza łódź i po czasie T osiąga drugi brzeg. Prąd rzeki zniósł ją O D, a łódź przebyła odległość S. Piszę równanie drogi przebytej przez łódź. S równa się V razy T. Jednocześnie po zastosowaniu prawa Pitagorasa do trójkąta prostokątnego mamy S również wyrażone takim wzorem. Na tym kończy się analiza fizyczna. Mamy dwa równania i dwie niewiadome. Droga S oraz czas T. S należy wyeliminować. Proponuję podzielić przez siebie stronami te dwa równania. S znika, mamy taką zależność, z której wyznaczamy T. Sprawdźmy, czy rzeczywiście ten wzór posiada wymiar sekundy. Sprawdzamy i okazuje się, że posiada. Z tego wniosek, że wyprowadzony wzór przez nas jest poprawny.